Witam serdecznie w kolejnym odcinku. No słuchajcie, Mazda już prawie rok w naszych rękach. I wczoraj dzwonili z Mazdy przypomnieć, że mija rok, żeby się umówić na serwis. Nie wiem, czy to normalna praktyka, ale pierwszy raz z czymś takim się spotykam, że to serwis pierwszy dzwoni, żeby się umawiać. Natomiast jedna rzecz mnie zaskoczyła dosyć pozytywnie. W Hondzie, słuchajcie, jak się zbliża serwis, to pojawia się tu na środku ostrzeżenie, uwaga, serwis. Mnie to tak denerwuje. Kilka ileś tam sekund się świeci, zanim to wyłączę. Natomiast w Mazdzie, słuchajcie, pojawia się kluczyk. Ten kluczyk się pojawił wczoraj chyba. I słuchajcie, podoba mi się to, że kierowca go praktycznie nie widzi. To jest ten kluczyk tutaj pod spodem. Może zapalę ją. No teraz jest kamera mniej więcej tak ją trzymam jak moje oczy. I może lekko się odbija ten kluczyk tutaj o obudowy. Ale generalnie nie widzę go. Także to mi się akurat bardzo podoba. Natomiast tak zacząłem się zastanawiać, jak ten serwis, słuchajcie, się wyłącza, jak po gwarancji już nie będę jeździł, bo nie wiadomo, że będę sam serwisował. Czy to się w ogóle da wyłączyć bez komputera? Jeżeli macie taką wiedzę, to dajcie znać. Aktualny przebieg 8400 km przez rok. Zrobione tylko i wyłącznie, niestety, po mieście. Był jeden wyjazd krótki w góry i tyle. Dzięki, trzymajcie się.